Dobrze, więc klasycznie lecimy w takim razie obroną sycylijską. Boże święty, najgorsze zło, najgorszy koszmar każdego Sycylijczyka. Ałapin. Taki London po E cztery. To jest właśnie Ałapin. E, dobra, więc wiecie co, ja zagram sobie dla śmiechu posunięcie G sześć. To jest, to nie jest takie podejście z gatunku głównych podejść, ale spróbujemy tutaj w takim smoczym stylu wymanewrować przeciwnika. E, dobra, i teraz liczę na to najbardziej, że... O kurczę, arcymistrz ma G M napisane. E, liczę na to, że przeciwnik zagra skoczkiem na F trzy, tak żebym mógł gońca wyprowadzić i się pozbyć tego białopolaka. Ale dobra, jak nie zagra, to, to, to nic złego się nie dzieje. Ja po prostu kontynuuję rozwój. Cyk, cyk, roszadka, F sześć, będę podważał to jego centrum i będę atakował oczywiście pionka D cztery. Pełna agresja tutaj ze strony przeciwnika jest uskuteczniana, czyli tutaj stara się zdominować w centrum. No ale to luzik. To ja sobie rozwinę tego skoczka, wrzucę go po prostu na F pięć, a idealnie to skoczek F trzy i właśnie goniec G cztery. Tylko teraz pojawia się pytanie, czy ja się boję ruchu hetman B trzy. Więc tak, goniec G cztery, hetman B trzy. Zawsze trzeba na to uważać, ale wtedy ja wybijam i na D cztery leci, więc co najmniej równowaga, a też szybciej króla zabezpieczę. Dobra, więc w ten sposób lecimy z koksem. I po prostu grzecznie roszadka, skoczek F pięć i w którymś momencie to F sześć. Zagram podważę, podważę to potężne centrum przeciwnika, też sam w którymś momencie być może poświęcę pionka D pięć, zagram hetman B sześć, także są tutaj całkiem fajne pomysły. Obiektywnie to, tak jak powiedziałem, obiektywnie nie jest to najlepsze podejście przeciwko wariantowi Ałapina, ale ja wiecie, lubię te, lubię te smocze, przyspieszone smocze struktury, więc w tym się czuję jak ryba w wodzie. Mhm, przeciwnik na kontrzwiązanie. Jest to bardzo rozsądne podejście z jego strony, ponieważ teraz on nawet będzie chciał mi wybić na C sześć, ponieważ wtedy będę miał bardzo słabego pionka na półotwartej linii i on będzie mógł tutaj gładko atakować, więc to nie jest struktura, którą bym chciał uzyskać. W związku z powyższym zagram posunięcie wieża C osiem i tutaj mój plan jest taki, żeby po prostu po wybi- wybiciu odbić wieżę. A dalszy plan się oczywiście nie zmienia, czyli roszadka, wiadomo. Dobra. No to ja tutaj zabezpieczam króla. Myślę, że wszystko bardzo, bardzo logiczne z mojej strony.
Słuchajcie, czy bicie na F trzy... O, jest ciekawa pułapka. Chociaż może nie do końca, bo bicie, bicie, hetman B sześć, wiecie, coś tutaj bym się zaczaił na tym punkcie D cztery, no ale przeciwnik zawsze w najgorszym wypadku może po prostu zbić na C sześć, co nie? E, pozbędzie się, e, pozbędzie się tego e, mojego skoczka i atak na D cztery będzie mniejszy. E, no dobra, jeżeli mnie pogania, to ja oczywiście wybijam, e, bo taki był, e, był zresztą mój plan. No i teraz co dalej? No skoczek F pięć wygląda bardzo logicznie, choć trzeba zawsze na G cztery uważać. Hetman B sześć też wygląda bardzo, bardzo logicznie. I pytanie, od czego tutaj zacznę? Wiecie co? Zacznę o tak. Grzeczne posunięcie E sześć. To oczywiście jest takie spokojne zagranie, ale punkt D pięć mam już zabezpieczony. Aha, czyli on gra przeciwko mojemu skoczkowi. No to jest dobre podejście z jego strony. Bardzo dobre podejście wręcz, bym powiedział. I pytanie, co ja na to powiem. Na pewno logicznym ruchem jest posunięcie F sześć. Pytanie, czy działa e, taktycznie. No więc tak, F sześć. I teraz co przeciwnik może zrobić? Może zbić na C sześć, może zbić na F sześć. Więc tak, F sześć, bicie na F sześć. I powiedzmy, że ja biję hetmanem na E. Też nie, czekajcie, wtedy to... No tak, tak, tak. Biję hetmanem na F sześć, przeciwnik gra G pięć, ja biję z szachem, więc luzik arbuzik. Dobra, więc jeżeli mogę zagrać F sześć, to zdecydowanie powinienem zagrać F sześć, ponieważ w ten sposób zwiększam presję na punkt D cztery. Jednocześnie robię furtkę dla, dla tego skoczka. Dobra. Teraz już punkt D cztery jest broniony, więc tutaj wybiję. I chciałbym zaatakować jego króla, bo ten jego król jest osłabiony, co nie? To zacznijmy wobec tego od ruchu skoczek F siedem. I ten skoczek będzie chciał wkicać na G pięć w którymś momencie, jak już wjadę na H cztery może. Coś tutaj wiecie, będziemy kręcili. Zastanawiam się, co zrobić z tą wieżą. Prawdopodobnie zagram A sześć, żeby ten skoczek gdzieś tu nie wjeżdżał i może wieża C siedem, wieża F siedem. Mam tutaj, myślę, całkiem niezłe pomysły. Mało tego, zastanawiam się, czy sensowne będzie poświęcenie czegoś na E pięć, nie?
No, wieża na F trzy jest niebroniona, więc pytanie, czy tutaj jakaś taktyka przypadkiem nie wchodzi. Ale nic nie dostrzegam, bo on zawsze z szachem bije. W sensie po jakimś odejściu skoczka bije tutaj z szachem, nie? Okej, no to tu nic nie wyczarujemy. To pytanie, czy ja chcę poświęcać tę figurę na E pięć? Bardzo trudne pytanie. Dobra, na pewno chcę cofnąć wieżę, bo ta wieża na szóstej linii jest bezrobotna całkowicie, do niczego mi się tam nie przydaje. Teraz gdzie hetmanem? Dobra, zacznijmy tutaj. Na pewno wszelkie końcówki będą dla mnie lepsze, bo będę w stanie tego pionka D cztery atakować, co nie? Tylko bylebym tutaj na taktyce nic nie podstawił, bo on się dobrze tutaj zdwoił po linii F, więc wiecie, jak figury współpracują, to zawsze jakieś tam motywy taktyczne mogą się pojawić, więc na to absolutnie koniecznie trzeba uważać. Ale z całą pewnością ja będę chciał przejść do końcówki. No i ciągle chodzi mi po głowie ten pomysł, żeby poświęcić na E pięć, ale póki co nie widzę dobrej konfiguracji, żeby to, żeby to miało ręce i nogi. Tak się zacząłem zastanawiać, czy tutaj nie będzie dobrym pomysłem, żeby właśnie zagrać A sześć. Chociaż A sześć to zawsze jest delikatne osłabienie, bo on skoczek A cztery, skoczek C pięć będzie miał. Wolałbym jednak zachować tę elastyczność, żeby móc zagrać, żeby móc zagrać posunięcie B sześć i pole C pięć zabezpieczyć. Żeby w ten, w ten sposób przeciwnik nie mógł, nie mógł mnie tu na hetmańskim dociskać, no i też na punkt E sześć muszę uważać. Ok, skoczek E dwa. On chce na F cztery pójść? Może, może. No bardzo mnie kusi ta ofiara, powiem szczerze. Ale no nie jest ona dobra, więc powstrzymam się. Raczej.
No dobra, no to trzeba w takim razie te, yy, te wieże powymieniać. No bo jeżeli wieże przeciwnika są aktywne, a moje wieże są pasywne, no to taka wymiana yy, z całą pewnością mi się opłaci, nie? Dobra, grzecznie sobie odejdę. Nic mi się tutaj nie dzieje. I tak jak mówię, ja chcę wszystko powymieniać i w końcówce na D cztery atakować. Nie wiem, no jak wymieni, to ja gońcem odbiję i skoczkiem wrócę sobie na F siedem. No póki co niestety przeciwnik punkt D cztery ma naprawdę solidnie zabezpieczony, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Jest słabość, także prędzej czy później e, ona będzie atakowana, a też dodatkowo, e, też dodatkowo król przeciwnika jest oczywiście osłabiony. Więc być może przy hetmanach na desce e, będę jeszcze w stanie poszukać jakiegoś ataku na króla przeciwnika. Tylko tak patrzę to z jednej, to z drugiej nie widzę jakiejś konfiguracji. Nie widzę jakiejś konfiguracji, żeby ten hetman miał się gdzieś właśnie do obozu przeciwnika przebić. Ale zobaczymy. Zobaczymy oczywiście, jaki plan przeciwnik tutaj ma. Bo mi się wydaje, że jedynym takim rozsądnym podejściem to jest gdzieś atak na E sześć, ale to na E sześć jestem w stanie naprawdę bardzo łatwo. Na E sześć jestem w stanie bardzo, bardzo łatwo zabezpieczyć. W razie potrzeby zawsze nawet król podejdzie. A też musi na tego gońca uważać w sumie. Okej, w ogóle taka agresja ze strony przeciwnika. Okej. Okay. No ma to swoje plusy, ma to swoje minusy, bo jeszcze swojego króla oczywiście osłabia. Dobra, więc zacznijmy w ten sposób. No ten goniec wygląda potężnie, ale on chyba jakiś potężny tutaj nie jest. Chociaż kurczę, jak pchnie tutaj na H, H G będzie tutaj mi podwisało. Kurde, może tu jakieś problemy nawet się pojawią, tak szczerze wam powiem. No dobra, więc wobec tego trzeba stare podejście zastosować. Najlepszą obroną jest atak, także mm, spróbujmy tak wyskoczyć hetman A cztery i wymusić jakieś osłabienie na hetmańskim. Być może, mam nawet taki tutaj pomysł, Być może dobrym pomysłem będzie w ogóle po A trzy poświęcenie na A trzy. Wtedy będę miał tutaj dwa wolne piony, które pomaszerują do pola przemiany. Powiem wam, że może to nie jest takie głupie, jak, jak się, jak się wydaje. Dobra, tutaj. No luzik. Ja zerkam ciągle na tego pionka D cztery, wiadomo o co chodzi. Dobra, pionka G sześć póki co nie tracę, więc to luzik, arbuzik. Tutaj jakaś taktyka wchodzi. No nie bardzo nic mądrego widzę. Nic mądrego tu nie widzę. Dobra, no to goniec G siedem. Trzeba się tego aktywnego gońca pozbyć. Bardzo ważne jest to, że przeciwnik cały czas posiada słabość na D cztery, a co za tym idzie, on nie ma którędy hetmana przeprowadzić do akcji. O kurde, tego się nie spodziewałem. No i teraz pytanie, czy ten goniec jest bardzo silny, czy bardzo zablokowany i słaby? Trudne pytanie. Dobra, zacznijmy z drugiej strony atak, czyli B pięć. No tutaj zaostrzy się sytuacja, bo on w którymś momencie wkroczy tutaj do ataku i pytanie, czy ja będę wystarczająco szyb, szybki z drugiej strony. Ale wydaje mi się, że się to zgadza wszystko. Bo jednak no on z szachem tu nie wkroczy, bo jak wybiję, ja odbiję i może nawet się cofnę, a ja już tutaj... O kurczę, zagrał rzeczywiście to hetman F dwa. No dobra, no to liczymy. B cztery, bicie, bicie, szach tutaj. Więcej szachów nie ma, skoczek wisi, nie ma zbytnio gdzie dobrze odchodzić. No dobra, to ja lecę tutaj z koksem. Pytanie, co po skoczku E dwa. Tak dużo pytań, tak mało odpowiedzi, nie? Nie no, chyba hetmanem podejdziemy. Ale bicie, bicie, szach tu, na F osiem odchodzę ciągle. Polipka, jakiś skoczek F cztery, żeby tutaj mata jakiegoś nie było. No hetman ze skoczkiem naprawdę potężnie potrafią współpracować w ataku, więc na takie połączenie naprawdę w szczególności trzeba uważać. Niemniej w takiej konfiguracji będę miał co najmniej remis poprzez wiecznego szacha. Także coś takiego myślę, że jak najbardziej mi pasuje. Co najmniej remis jest ok.
To jest zawsze taka furtka bezpieczeństwa, w razie jeżeli coś pójdzie nie teges. A tutaj bardzo ważne też jest to, coś niespotykanego, że mam przewagę na zegarku. To się dosyć rzadko zdarza. A w sumie tak sobie teraz pomyślałem, czy ja nie mógłbym być całkowicie złośliwy i zbić pionka. Nie, bo wtedy nie będę miał tego wiecznego szacha, a on już wjeżdża skoczkiem. Tak, a on już wjeżdża skoczkiem na F cztery i tutaj będzie szach na G sześć albo E sześć. No dobra, teraz trzeba policzyć to dokładnie. Bo jest jeszcze taki ruch też. Mogę też bić zawsze. Dobra, bicie on pionkiem zbije, myślę. Kurczę, nie, bo to każda, każda końcówka będzie przegrana z takim potężnym pionkiem. Dobra, więc idę tutaj. No i teraz bardzo dobre pytanie. No on bije na G siedem, ja odbijam, wjeżdża na F sześć i król G osiem. Taki myk sobie wymyśliłem, bo jak idę na F osiem, to wtedy ten skoczek tu lub tu z szachem by wjeżdżał, a tego wolelibyśmy uniknąć. Dobra, obronię tutaj. To jest taka obrona, powiedziałbym, z jadem, ponieważ jestem zainteresowany pionkiem, pionkiem G pięć, co nie? Więc zawsze, kiedy pionek leci do przodu... O, podstawił? Tak! Podstawił! Dobrze, dobrze! Jeszcze nie zdążyłem się zorientować, czy to na pewno podstawka, czy też może jakieś sprytne poświęcenie, a przeciwnik zrezygnował. No to zobaczmy w takim razie tutaj analizkę. Wydaje mi się, że całkiem niezłą partię zagrałem. E, chociaż często jak mi się wydaje, że całkiem niezłą partię zagrałem, e, to się okazuje, że jednak nie. Kurczę, napięta sytuacja. Cały czas, zobaczcie, był termometr plus dwa i pół było w pewnym momencie. No dobra, zobaczmy, więc tak. Tutaj z debiutu, no to była taka właśnie równa pozycja. I pytanie, czy tutaj wieża C osiem było potrzebne? Tak, wieża C osiem albo skoczek F pięć. No dobra, więc wieża C osiem on roszada. Ja zrobiłem roszadę, no to to mi się wydaje, że jest... Aha, E sześć jest błędem. E, czyli lepszym pomysłem było skoczek F pięć od razu rzucanie. No dobra.
No ale tutaj jak F sześć mogę zagrać, no dobra, to tam zero czterdzieści, zero pięćdziesiąt to jest wciąż do gry. I ta pozycja? Nie no, no tutaj to skoczek F siedem. No to skoczek F siedem to zdecydowanie zbyt takie naciągane. Yy, bo chciałem tutaj, yy, chciałem tutaj zachować dużo, yy, dużo, dużo figur na desce, ale koniec końców się okazało, że i tak musiałem te wieże wymienić. Więc no to zdecydowanie nie było jakimś dobrym interesem, bo zmarnowałem czas na latanie tym skoczkiem, a nic na tym nie zyskałem. No i zobaczmy, cyk, cyk, cyk. No i właśnie tutaj się przyznałem do błędu. Skoczek H osiem, no i on mi tym gońcem tutaj wjechał. E, Okej, ale tutaj już równa. O, skoczek H sześć, bardzo fajny ruch, którego nie widziałem, e, żeby po słabościach atakować. Bardzo fajne posunięcie, rzeczywiście. E, no ale dobra, ja też poszedłem całkiem aktywnie, więc to mi pasuje. Tu G H w ogóle można było grać. A to jest przegrana pozycja, no to przyznam szczerze, że absolutnie nie rozumiem, dlaczego to jest przegrana pozycja. A skoczek E dwa od razu. I najzwyczajniej w świecie nie mam jak y, przejść tym hetmanem, żeby bronić pionki. No całkowicie to obaj przeoczyliśmy, rzeczywiście. No tak. Ale widzicie, jak w szachach trzeba być y, precyzyjnym, że często jest jedna, jedyna jakaś okazja, żeby się przebić, żeby w jakiś precyzyjny sposób się przestawić do ataku na słabości przeciwnika i albo tę okazję się wykorzysta, albo kolejna już się nie pojawi. No i tutaj właśnie ruszyłem to B cztery i już się zrobiło fajnie. Choć, o tutaj zero zero, no dobra, cyk. I ta pozycja jest równa. Trzeba grać skoczek E dwa, co ciekawe. No tak, żebym nie zabrał pionka. No a tutaj przeciwnik albo mi skliknął, albo przeoczył, yy, że tutaj hetmanem mogę zbić, no i się od razu poddał. No bardzo napięta sytuacja, ale bardzo też pouczająca partia. E, to znaczy ten moment był kluczowy, że przy wymianach zawsze dobrze się trzeba zastanowić, e, a ja tutaj zbyt szybko to skoczek F siedem zagrałem, no i się okazało, że po prostu dwa ruchy straciłem. Także pouczająca gierka, muszę powiedzieć.